Na kanapie dzisiaj z ośrodka Przystanek Latającej Żyrafy Beata Muszyńska-Dębska.
I Mariusz Dębski.
Dzisiaj porozmawiamy o wyborze, o wyborach. Co to takiego jest i czy nam to towarzyszy w życiu, w których momentach, kiedy są ważne, kiedy mniej.
Jak ich dokonujemy, czego potrzebujemy, żeby je dokonywać i co one mogą wnosić do naszego życia, kiedy już dokonamy lub nie naszych wyborów, bo czasami też odsuwamy się od nich i próbujemy ich nie dokonać albo nie dokonujemy po prostu.
Mhm. Jakbyśmy mieli powiedzieć jakąś taką sobie definicję, czym jest wybór, to jest to eliminacja z jakiejś bazy wszystkich wariantów i wybranie tego jedynego, tak? Tego, który nam się w danym momencie wydaje najbardziej atrakcyjny, najlepszy.
Super by było, gdyby faktycznie nasze życie oferowało dokładnie takie sytuacje, w których możemy wybierać to, co jest dla nas najbardziej atrakcyjne, najbardziej kolorowe, co nas przyciąga i za czym stajemy naszymi sto procent.
Tak.
Natomiast nie zawsze tak jest.
Tak.
Fajnie jest wtedy, kiedy jest ho, to mi się podoba, za tym idę, mogę głośno powiedzieć, że tego właśnie chcę. E, mogę mieć odwagę, ale właściwie jeżeli jestem pewna tego, czego chcę, to nawet nie muszę wykrzesywać jakoś specjalnie odwagi, po prostu staję za tym, co mi w duszy gra.
Tak, no świat jest pełen wyborów. W zasadzie codziennie spotykamy się i czy dokonujemy kilkuset większych, mniejszych wyborów. Niektóre mają znaczenie dla naszego życia, niektóre nie.
A ostatnio dużo takich sytuacji, gdzie jesteśmy w pewnym sensie też zmuszani, dociskani albo sami chcemy wypowiedzieć się na jakiś temat. I właściwie wydaje nam się, że, że już wszystko wypowiedzieliśmy, że już nie trzeba, że już możemy żyć spokojnie i za chwilę wyskakuje kolejny temat, w którym jakoś potrzebujemy się wypowiedzieć, a nawet jeżeli nie mamy na to ochoty, to rzeczywistość, społeczność, otoczenie albo ktoś punktuje nas i mówi: hej, potrzebujesz się opowiedzieć po którejś ze stron.
No właśnie, no bo czy można nie dokonywać wyborów? Może, może można nie dokonywać wyborów, może można chować się przed tym wyborem, uciekać.
Jasne. Można powiedzieć To nie mój temat, to nie moja sprawa. Nie? Można e, kontestować z jednej strony i powiedzieć, to mi się bardzo nie podoba, e, nie chcę tego, można wyjść na ulicę, e, a z drugiej strony można powiedzieć, fe, ja jestem oburzona, obrażona, nie będę w ogóle zajmować w tym głosu. Nie, nie chcę, nie podoba mi się i zobaczcie, moje obrażenie, mój foch pokazuje, że taki jest mój wybór.
No tak, ale teraz jakby żyjemy w takich czasach, czy w takim momencie, kiedy tych wyborów jest bardzo dużo. Um, mhm.
Ale poczekaj, poczekaj, bo, bo tak się zastanawiałam ostatnio, czy foch, to, że się obrażę, bo to, że kontestuję, to przynajmniej wiadomo, jaki mam głos, ale czy ten foch jest wyrażeniem tak naprawdę głosu, jaki mamy?
Mhm. Tak, to jest wyborem, jest albo jest ucieczką, albo jest próbą takiego odcięcia się, stworzenia jakiejś takiej bariery, e, ściany, muru. Ja mam focha i nie muszę dokonywać wyboru.
No poczekaj, ale czy ja wtedy będę zauważona? Jeżeli jest jakaś sytuacja, która wymaga decyzji, no bo w takich sytuacjach, gdzie życie toczy się dalej, nie ma jakiejś dużej zmiany, to ten mój foch nic mi nie robi. Ale jeżeli cyrk odjedzie dalej, a ja zostaję w tym swoim fochu, na przykład w pracy gdzieś tam, nie są podejmowane ważne decyzje, ja mam jakiś taki czas, że jestem z kimś, nie wiem, pokłócona albo chcę komuś zrobić na złość i wtedy mówię pas. Ja tutaj w ogóle nawet się nie odezwę na ten temat, nie?
No tak, a pociąg jedzie dalej.
A pociąg jedzie dalej.
Czyli życie, y, gdzieś tam my zostajemy na tej stacji, a pociąg jedzie dalej. Czyli może czasem lepiej jest dokonać nawet tego średniego wyboru, nie idealnego, niż zostać na stacji samemu z bagażami.
Mhm. Bo może drugi pociąg nie przyjechać.
Tak, albo przy to?
Czyli mówisz teraz o, dokonyw- o, o czymś, co jest pomiędzy tym, że ja wiem, czego chcę i mogę jasno za tym głosować i też ponieść konsekwencje tego, a tą drugą stroną, gdzie nie dokonuję wyboru, czyli o jakimś takim rodzaju zbliżania się do środka, do jakiegoś kompromisu, że to jest to trzecie miejsce. Takie fajne, niefajne.
Tak, tak, tak. Znaczy mamy jakiś zbiór różnych zdarzeń i my, czy możliwości, i my tej jednej możliwości przyznajmy pierwszeństwo. Nie wiem, tak jak przy wyborze partnera. Może być bardzo atrakcyjna dziewczyna, stara się o jej względy kilkunastu chłopców.
Hmm. Albo mężczyzna może być też.
Równie, równie pięknych, bogatych i, i, i mądrych, inteligentnych i ona jednemu przyznaje pierwszeństwo, tak? Ten, który...
Mhm.
I to jest, to też jest jakiś wybór, to jest...
To jest ten, to, to zdecydowanie stawiam na tą, na, na tą opcję i idę za tą.
Ale też fajnie być wybranym, nie? Tak jak z drugiej strony patrzę, że jak ten wybór pada na ciebie, no to ta druga strona, czy dane rozwiązanie, czy nawet w, w, w biznesie, jeśli mm, pokazujemy jakieś różne teorie, różne strategie i ten wybór akurat jest przyznany na tą naszą strategię, którą wymyśliliśmy, inni e, dostosowują się do tego wyboru i twierdzą, ok, on jest fajny, logiczny, mądry, to też on daje taką satysfakcję. Tak, no.
Hmm. No tak, można być wybranym przez kogoś, ale na przykład kontestowanym przez, czyli prze-, przez tą dziewczynę albo mężczyznę, ale kontestowanym przez rodzinę na przykład, nie? Czy środowisko.
No tak, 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 tak.
Więc to nawet bycie wybranym jest też takie, no, różnie możemy to znosić i różnie w pakiecie różne rzeczy dostajemy, nie?
No tak jak...
Czyli wtedy jest nam trudno też z tym czyimś wyborem.
No tak, tak. Tak, tak. Jakby tu ciężko jakby nie odnieść się do tego, <laughs> że za chwilę będą wybory i tutaj polityczny wybór będzie jakiś i to też te wybory trochę dzielą, no bo ci, co wybierają tak samo, no to są fajni, ci, co wybierają trochę inaczej, są mniej fajni. Kiedyś było łatwiej, no, był Polonez, mały Fiat, e, duży Fiat, jakaś tam stara Warszawa, ludzie dokonywali wyborów, no i się dzielili na te swoje mikrosekty. Teraz tych wyborów jest tyle, że y, ciężko powiedzieć, nie? Ciężko gdzieś tam się zakwalifikować do jakiejś grupy takiej przynależności, która wybiera. No chociaż są kibice, wybierają na przykład w dużym mieście są dwie drużyny jak w Ekstralidze, tak? I które dokonujesz wyboru. No i ten wybór jest taki na zawsze. Chcesz oddać życie nawet, albo mm, przynajmniej jakieś...
A czasami ślepy potrafi być, bo mówisz o tym, że ten wybór, jak już czasami nie, nie, niektórzy wejdą w jakiś rodzaj, no, zostańmy przy tej metaforze, e, pociągu, to rękami i nogami bronią się przed tym, żeby nie zmienić na przykład tego pociągu, nie? I już ten wybór nie jest do końca świadomy, ale jest jakiś rodzaj takiego stanu zapalnego, że w ogóle nawet nie słucham, co, co się dzieje, a i tak idę cały czas w tym samym kierunku, nie? I trudno jest mi wysiąść z tego pociągu.
No tak, no to, to jakby można było nazwać po prostu złym wyborem, tak? Czyli wybór, który nie prowadzi nas do jakiejś dalszej drogi, nie powoduje lepszych konsekwencji dla nas, przynajmniej takich samych albo nie, Wybór taki, który stanowi zagrożenie dla nas, albo jest właśnie taki no way out, to, to, to jest właśnie ten ślepy wybór, tak?
Mhm.
Ślepy zaułek, tak? Czasem dokonujemy takich wyborów, nie wiem, ja pamiętam, jak to dziadek mówił, no muszę dokonać wyboru między dżumą a cholerą, tak? Czyli e, ty mówiłaś trochę o tej, e, o, o tym kompromisie, tak?
Kom- słowo kompromis się pojawiło, ale jeszcze tam nie zajrzeliśmy bardziej.
O tym słowie kompromis i czasami wybór, no, może musi mieć pewne ograniczenia. Jeśli chcemy dokonać tego wyboru, żeby nie zostać na tej stacji, jak już sobie o tej stacji mówimy, no to trzeba, trzeba, trzeba ruszyć do przodu, tak? Kosztem choćby czegoś tam, ale musimy być gotowi, dokonując wyboru, na, na pewien rodzaj kompromisu.
Mhm.
Tak? Że nigdy nie będzie sytuacji idealnej.
Tak, bo kompromisy też mogą być różne, nie? Dlatego, że to, to słowo kompromis jest takie trochę pejoratywne już w naszych czasach. Ono kiedyś było mm, takie dobrze widziane, dokonujemy kompromisu, bo kompromis to jest czasami coś takiego, że a nie mam wyjścia, to idę na kompromis, nie? Że jakoś to też jest charakterystyczne dosyć. Albo trochę tak ślizgam się po czymś i tak nie ma tutaj dobrej opcji, którą bym chciała, którą bym sobie wzięła, która jest sensowna, to ja skompromisuję i, i coś po prostu wybiorę, co jest mi gdzieś tam bliskie, ale nie lubię tego. A gdyby spojrzeć na kompromis, trochę jak na coś takiego, że tak jak Ty powiedziałeś, między dżumą, cholerą, e, czyli coś takiego, co mogę zważyć, świadomie objąć, czego nie chcę bardziej albo co chcę bardziej z pomiędzy tych dwóch rodzajów e, niedogodności, takie nazwijmy, z czego jest mi, do czego jest mi jakoś trochę bliżej na przykład, żeby to był taki kompromis, który ja faktycznie idę, czyli potrzebuję tu trochę rozwagi, tak sobie myślę, e, takiej samoświadomości i potrzebuję czasu, żeby się zmierzyć z tym, do czego jest mi bliżej i czego nie chcę. Czyli może być ten kompromis taki, a wszystko jest w ogóle do bani, wszystko mi jedno, ale może być też taki kompromis, dobra, siadam, nie ma tego, co bym chciała najbardziej, ale co z tego, co jest na półmisku, co jest dzisiaj na imprezie, faktycznie może mi smakować chociaż trochę.
Tak, no tak.
Nie? Żebym była sy- syta, jak stąd wychodzę, je- jeżeli jestem głodna.
Tak, tutaj jakby zbliżamy się do tego też, jak podejmuje się decyzję w biznesie. Nigdy nie ma czystej sytuacji, nigdy nie ma mm, y, optymalnej, optymalnego środowiska na to, żeby coś zrobić. Poza tym sytuacja jest y, niepewna i sytuacja jest zmienna, tak? Te parametry mogą się zmienić, ktoś zmieni cła, ktoś wprowadzi jakiś podatek i gdzieś wybuchnie wojna i, i jakaś pandemia, wirus. W związku z tym jakby w biznesie podejmuje się decyzję logiką, czyli waży się pewne elementy nie emocjami. Urośniemy, będziemy wielcy, albo dokopiemy konkurencji, albo jeszcze gdzieś tam, tylko podejmuje się logiką i też robi się coś w rodzaju wagi. Za i przeciw. Czasem ludzie też dokonują takich wyborów, powiedzmy rodzina, która ma jechać gdzieś tam na wakacje, są dwie destynacje jakieś możliwe, no i za i przeciw. No tam są lepsze lody, tu jest lepsza kawa, tam jest morze i plaża piaszczysta, a tu są kamienie, ale tu połowimy ryby, a tam płacimy w euro. Czyli tutaj zachęcałbym do tego, że jeśli podejmujemy jakąś decyzję, tak jak właśnie tutaj w biznesie, gdzieś tam na chwilę odłożyć te emocje. Okej, przy takich małych, drobnych wyborach kupuję sobie torebkę, kupuję sobie jakiś ładny pasek, buty. No dobrze, no to niech te emocje będą. To jest fajne, na tym polega życie, żeby dać sobie jakąś tam odrobinę szaleństwa. Z drugiej strony myślę, że Ferrari też nikt nie kupuje, dlatego że nie dokonuje takiego wyboru, dlatego że myśli logicznie. Eee, wymiany oleju, co pięć tysięcy ceny serwisu, no to nie, tutaj nie ma logiki, tutaj są emocje. Ale, ale, żeby zracjonalizować, tak jak powiedziałaś, tutaj i nie wpuścić się gdzieś tam, nie zostać na tym, pero, na tym peronie, można byłoby spróbować jakby przyjąć przy ważnej decyzji, podjąć taką, taką, taką zabawę, tak? Żeby to weszło trochę w nasz nawyk i żeby to gdzieś nam przyświecało i wtedy być może będziemy dokonywać tych wyborów lepszych, bo nasze życie składa się cały czas z tych wyborów i tym, którym się lepiej powodzi, którzy są bardziej szczęśliwi, tak mi się wydaje przynajmniej, oni dokonują lepszych wyborów, bardziej trafnych, które są y, zgodne z, no, z, z nimi. Tak? Co o tym sądzisz?
Tak, znaczy dla mnie powiedziałeś dwie ważne rzeczy i ja bym chciała je trochę podkreślić. Jedna, ta pierwsza, jest taka, że wybór, właściwie codziennie stajemy przed różnymi wyborami i że życie szczególnie w ostatnich latach jest dosyć szybkie, intensywne i potrzebujemy mieć jakiś rodzaj elastyczności do tej zmienności, bo wtedy jesteśmy w stanie, jeżeli mamy jakiś rodzaj takiej płynności, elastyczności i zgody na tą zmienność i na to, że potrzebujemy co chwila coś aktualizować tak naprawdę, nie? Czyli wybieram, aktualizuję, bo coś się zmienia, to wtedy trochę już jesteśmy wygrani, bo dostosowujemy się do tego, co jest, czyli nie zostajemy na tym peronie, gdzieś tam na, na swoim peronie, a świat już odjechał dalej. I druga ważna rzecz, że, którą ja usłyszałam, to taka, że wybór to decyzja. Że jak wybieram coś albo nie wiem, co wybrać, bo nie jestem do końca zadowolona, to potrzebuję świadomie usiąść i podjąć decyzję, która strona, w którą stronę, jak ja mam się opowiedzieć, czy będę przeciwko komuś, kto jest dla mnie ważny. Czasami w firmie tak jest, tak w szkole, w rodzinie, że widzimy, że coś zmierza nad, że za chwilę będzie zmierzało i dojedzie do przepaści i na przykład jedna osoba to widzi albo jakoś czuje i nie zawsze ma odwagę
No tak, reszta gdzieś tam, tak, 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 reszta ulega jakimś tam właśnie emocjom, o, będzie fajnie.
albo się boi zasygnalizować, że dokonujemy właśnie, uważajcie, złych wyborów.
Mhm.
Nie wiem, nie ładujmy się w ten kredyt, albo czy naprawdę y, teraz jest czas na to, żeby coś tam robić. I ta jedna osoba potrzebuje też dużej odwagi, żeby powiedzieć, hej, słuchajcie, zastanówmy się, przemyślmy, to jest w ogóle kiepskie rozwiązanie, czyli też odwaga jest potrzebna, a żeby tą odwagę wykrzesać, to też ten rodzaj takiego świadomego widzenia jakichś rzeczy i podjęcia decyzji. Tak, ja powiem to na głos, nawet jeżeli się to komuś nie podoba.
Tak, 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 ta decyzja tu jest faktycznie kluczowa, ale jeszcze czasem tak się zastanawiam, bo mówi się, ktoś dokonał dobrego wyboru, złego wyboru, cała rodzina jest przeciwko, a ktoś jednak dokonał tego złego wyboru, wybrał jakieś studia, które mu się marzyły, e, rzeźbę, malarstwo, albo jeszcze, a rodzina jest tak, rodzina prawnicza z, z, z dziada, pradziada, albo rodzina jest lekarka, albo jeszcze jakaś.
A rodzina jest prawnicza na przykład. Lekarzem.
No i wszyscy mówią, co ty robisz przecież tu ci pomoże tata, który jest profesorem na Akademii Medycznej, tu ci pomoże mama, będzie ci łatwiej, masz mój kancelarię i tak dalej. I ten pozornie zły wybór, on może się okazać najlepszym wyborem dla danej osoby. Tak? Czyli wszyscy oceniają źle, ale puszcza osobę, która wybierającego, tak, puszcza wybierającego na nowe pole, na nowe, nieodkryte jakieś miejsca, a dopiero stamtąd, nie powtarzając właśnie tych schematów takich standardowych, yy, rodzi się nowe, rodzi się coś fajnego i ktoś może zostać no, świetnym fotografem, yy, najlepszym muzykiem czy plastykiem, mimo że przecież taka kariera była przed nim i wszyscy na to liczyli i nawet był tak kierowany i szykowany od podstawówki, tak?
Mhm. Mhm.
No, będę lekarzem, podsuwano mu zabawki, które miały przyzwyczajać go do tego, bawił się w takie zabawy i, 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 i tak dalej, tak? A on jednak w tym momencie wybiera coś innego, tak? Czyli nie każdy taki pozorny, zły wybór, który wydaje się jest, powoduje, że nasze życie gdzieś tam legnie w gruzach. Nie, nie boimy się tego. Mamy prawo do tego, żeby czasem źle wybrać, ale to my wybraliśmy. Tak? I tutaj ja jeszcze z tą wyborem,
Tak, to też jest ważne, nie?
mhm.
Żeby jakoś czasami pójść za tym, co jest dla nas faktycznie ważne.
ale też pójść za tym, co daje nam wolność, tak? Czyli pójść za tym, co nam daje pewną niezależność. Yy, I być może właśnie te schematy utarte, dlaczego wiele osób nie chce przejmować firm, ta sukcesja jest bardzo utrudniona po swoich rodzicach, on ich widział przez dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat i nie chce iść tym śladem. Tak? Czyli on dokonuje wyboru jakiegoś, który jest jego. On wybiera swoją rozumianą wolność. Nie rozumianą wolność przez rodziców. Oj, będziesz miał firmę, będziesz prowadził, będzie twój y, zachowany status finansowy bezpieczny. Co z tego, ale może jakiegoś innego brakuje.
Mhm.
Tak? Czyli tutaj ten, ta wolność jest, jest ważna. Czyli każdy, kto ma jeszcze wybór, nie pozorny, tylko taki prawdziwy, to znaczy, że jest wolny, tak?
Mhm.
Czyli jest, jest, zachowuje tą wolność i tak powinniśmy chyba o to dbać, tak?
Mhm.
Żeby gdzieś tam zawsze móc zachować ten wybór, żeby się nie uzależnić od jednego słusznego i rzeczywistego wyboru.
Bo zmiana może też powodować rozwój. Tro-, trochę to jest tak, że jak tak wysiadam z tego pociągu, bo on już jest, nie wiem, jakiś taki, um, okna się nie otwierają, nie ma przestrzeni, właściwie tylko już jadę, nic innego nie mogę robić. To trochę jest o takiej nudzie, o takim rodzaju marazmu, który panuje, czyli czasami jak coś wskoczy nowego, jak coś zmienię z mojego wyboru albo z tego, że no muszę dokonać wybo- wyboru, a mam tylko to na półmisku, to być może coś no, nowego spróbuję na przykład, nie?
Tak, no nie spróbuję nowego smaku, jeśli cały czas jestem gdzieś tam w tym, w, w, w danej kulturze kuch- kuchennej gotowania.
Tak. Mhm. Mhm.
A może na peronie też poznam kogoś, kto zmieni, czy kto odmieni moje życie. Może ktoś, nie wiem, porozmawiamy z kimś w innym pociągu, ktoś powie jakieś takie słowo, zdanie, które nam odmieni życie.
Mhm.
E, Mimo że słyszeliśmy je ileś razy, ale wtedy do nas dotrze, <laughs> że, że coś trzeba zrobić w jakiś tam sposób, tak? Albo że żeby puścić się z marzeniami, żeby dokonać tego wyboru, odważyć się, coś tam zrobić dodatkowego, innego, inaczej, poza ramami.
I do tego potrzebujemy być też obecni tam, gdzie się różne wybory dzieją. Być może nie będzie takiego wyboru, z jakiego jesteśmy najbardziej zadowoleni w danej sytuacji, ale mamy tą świadomość, okej, byłem, byłam obecny, obecna w tej sytuacji. I ta, ta obecność wydaje mi się też kluczowa po prostu. To ja podjąłem jakąś decyzję.
No tak, tak, dajemy sobie, mamy możliwość wyboru, tak? Czyli nie wiem, yy, zarabiając więcej, yy, mamy większą możliwość wyboru, albo yy, ucząc się jakiejś umiejętności, yy, czy języka, czy umiejętności gotowania, czy chodzenia po górach, skałkowania, czy jazdy samochodem, też mamy, pojawiają się nagle nowe, yy, nowe możliwości wyboru.
Mhm.
No i ten rozwój chyba, tak? Czyli tutaj ten wybór to też jest rozwój.
Mhm. Mhm. Tak, i tego Państwu życzymy przy dokonywaniu wyborów, e, świadomości tego, że to są Wasze decyzje. Jak ten wybór, w którą stronę, za czym ja staję albo nie staję. I że ważna jest obecność, że ta obecność to jest też e, świadomość tego, co ja chcę i co jest na talerzu.
Znaczy nie bójcie się tych wyborów, po prostu je dokonujcie, nie uciekajcie przed nimi, bo i tak nie uciekniecie, bo wtedy ktoś wybierze za was, tak?
Mhm.
Życie wybierze za was. W związku z tym, nawet jeśli popełnimy błąd i wprowadzi nas to w jakąś inną ścieżkę, to ten błąd może być czymś nowym, może być czymś pozastandardowym, tak?
Zawsze możemy się wtedy otrzepać z tego błędu i powiedzieć, dobra, to tą ścieżkę już sprawdziłam, sprawdziłem, korzystam z innej, jakąś inną muszę sobie wykarczować na przykład.
Mhm.
Nie? Czyli po to są też wybory, czasami ścieżki, nie wiem, jakieś takie fa- fałszywe, trochę nie, niepasujące do nas, żebyśmy mogli znajdować kolejne. Bardzo dziękujemy. Ja dziękuję Tobie za rozmowę i dziękuję Państwu za to, że nas wysłuchaliście i dobrych wyborów życzymy.
Dziękujemy. Dobrych wyborów.
Sobie również.
Okej.
Do zobaczenia.